Już nie.
W związku trwa akcja protestacyjna. Rzeszowska Solidarność wyszła na ulicę przekonywać do swoich postulatów społeczeństwo. Jakie są reakcje przechodniów?
Różne, w większości bardzo pozytywne. Z niektórymi trzeba dłużej rozmawiać. Cierpliwie słuchają. Większość jest popierających, nawet osób, które prowadzą handel, sami mówią o swoich problemach i mówią, że no, trzeba stosować metody polityczne też walki. No my prowadzimy akcję związkową, tłumaczymy powody, dlaczego prowadzimy akcję protestacyjną. Naprawdę, no ja jestem zbudowany. Połowę materiałów w przeciągu piętnastu minut yy, rozdałem.
Jeszcze można spotkać członków Solidarności, ile y, ich bierze udział w akcji?
Yy, około dwudziestu osób pikietuje w samym Rzeszowie, w pięciu różnych miejscach. Yy, Dworzec P K S, P K P, w okolicach Urzędu Wojewódzkiego, Urzędu Marszałkowskiego, trzeciego maja, Plac Farny, pod bankami Zamkowa. dwudziestu osób, rozdajemy tutaj około sześciu tysięcy materiałów. Tak podzieliliśmy. Poza tym we wszystkich miastach powiatowych, tam gdzie mamy oddziały terenowe, we wszystkich mamy grupy pięcioosobowe w kilku miejscach prowadzą. W Mielcu pięcioosobowa, w Ropczycach pięć grup w pięciu różnych miejscach, w Ropczycach w trzech miejscach, w Łańcucie w dwóch, w, Sędzi-, w Strzyżowie w dwóch. To są główne miejsca, grupy pięcioosobowe, oczywiście jeszcze Leżajsk i Nowa Sarzyna, też po dwa miejsca. Zainteresowanie jest duże. Zamieniliśmy twardą akcję pikietowania na akcję informacyjną. Jest ważniejsza, żeby przekonać tych, którzy są z boku od postulatów, nie wiedzą dlaczego. Myślę, że świetny pomysł i warto go kontynuować, bo zainteresowanie jest duże.
A propos zainteresowania, ludzie y, mają pojęcie o naszych postulatach, czy to są w ogóle oderwane y, dla nich y, informacje?
Część osób jest zorientowana, zachęca do mocniejszych, mocniejszych protestów. Dla części są nieznane. Wyraźnie widać, że stoją z boku, ale poproszenie o to, żeby zapoznali się, żeby przynajmniej zapoznali się o co i dlaczego, biorą. Biorą po to, żeby się zapoznać. Myślę, że to nieudawane, bo, bo jest też jakaś grupa osób, które odmawiają.
I dotarliśmy do sedna. Dlaczego protestujemy?
Jest tysiąc powodów tak naprawdę, a tym najważniejszym jest to, żeby przywrócić zasadę osiągiwania porozumienia w Polsce. Dialogu, prawdziwego dialogu społecznego, którego się nie da zamienić żadnym protestem. Dialog społeczny jest konieczny. Bez tego nie ma rozwoju. Nie tylko rozwoju, nie można funkcjonować, żyć we wspólnocie. Dialog musi być oparty na wzajemnym zrozumieniu i na realizacji zawieranych porozumień. To jest naczelny i nadrzędny nasz cel. Mam świadomość, że bez zmiany ekipy politycznej, która walczy z dialogiem społecznym przez osiem lat, nie osiągniemy celu. Musimy dokonać wspólnej zmiany i zadbać o to, by nowa ekipa polityczna miała na celu rozwój Polski, rozwój Polaków i osiąganie porozumienia międzynarodowego.
To ciekawe, że związkom zawodowym udało się porozumieć z pracodawcami, a strona rządowa, która powinna dawać przykład, jeśli chodzi o porozumienie i, i, i dogadanie się ze stroną społeczną, no tego przykładu nie daje, wrę-, wręcz odwrotnie.
No, klasycznym przykładem jest tu taki pakt antykryzysowy sprzed wielu lat, kiedy to właśnie Solidarność z, z pracodawcami porozumiała się w sprawie naprawdę dla pracowników wówczas znaczących ograniczeń, natomiast rząd uznał, że są za mało idące i porozumiał się sam z pracodawcami nocą i wprowadził rozwiązania bardzo niekorzystne dla pracowników i mające nic wspólnego z rozwojem społecznym. I to był klasyczny przykład, ale to świadczy o tej ekipie. Ta ekipa, która rządzi nami, jej celem nie jest rozwój naszej wspólnoty. Bardzo wyraźnie widać dzisiejsze protesty rolników i odpowiedź wczorajsza ministra rolnictwa, który mówi, żeby rolnicy pogodzili się z faktem, że rynku wieprzowego w Polsce nie będzie. Jeśli to mówi minister rolnictwa ludziom, którzy żyją z pracy na roli, żyją z tego całe pokolenia, to dzisiaj już go powinno nie być. Tej ekipy powinno nie być, bo słyszę przez osiem lat te same odpowiedzi w różnych, coraz to różnych grupach. Nauczyciele, pielęgniarki, lekarze, pracujący, już nie mówię o przemyśle, który już są jego tylko ogniska w Polsce.
Myślisz, że po tylu protestach różnych grup społecznych, różnych branż, yy, po kolei, począwszy od nauczycieli, skończ-, skończywszy na górnikach, yy, poprzez energetyków, yy, pocztowców, teraz głośny protest, yy, Myślisz, że poparcie społeczne te grupy mają?
Trzeba o nie zadbać, a wierzę w sukces. Wierzę, gorąco wierzę w to, że możemy wspólnie y, wypracować coś, co może trwać na wiele lat. Y, dla wspólnego pożytku. Y, przede wszystkim dialog. Przede wszystkim dialog. Ja tak jestem zbudowany, że y, chcę z innymi tworzyć wartość dodaną. I współpraca wszystkich grup, do tej pory nie było takiej.
Ale,
Z wiel, wiele branż prowadziło swoje protesty, swoje postulaty. Różne związki zawodowe też różnie angażowały się. Proszę zwrócić uwagę, że my kolportujemy tak naprawdę postulaty wszystkich związków zawodowych, wszystkich grup pracowniczych. Tutaj nie ma niczego partykularnego. I to ma też sporo nadziei, że, że się uda.
ale czy odbiór społeczny nie jest taki, że, że walczą o swoje przywileje w cudzysłowie?
Tak przedstawia mainstream. Tak przedstawiają rządzący. No ja chcę zachęcić wszystkich, niech popatrzą na paski wypłat górników, które rzeczywiście odbierają z piętnasto-dwudziestoletnim stażem, bo upublicznili na różnych mediach społecznościowych. No, nie można zastępować jakiejś pracy gotowymi informacjami. Zachęcam do tego, żeby zobaczyć, jak jest naprawdę. Musimy zobaczyć, jak jest naprawdę. Tu rozmawiałem z jednym panem, który mówił o wszystkim, czym go nakarmiła telewizja. Zachęcam do tego, żeby jednak sięgnąć po inną informację, niezależną. Jest jej dużo. Można po nią sięgnąć i też informację Solidarności, która dotycząca naszego środowiska jest najbardziej obiektywna.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę. Dziękuję.
Myśli pan, że ym, żądania grupy pracujących są słuszne?
To zależy, której grupy. Jeżeli chodzi o, o rolników, to nie. To jest nie, nieuzasadniony protest. Jeżeli chodziłoby o pielęgniarki, tak, jak najbardziej. Górnicy nie, też nieuzasadniony protest. No to powiedziałem, pielęgniarki, no to te chyba grupy. Jakie tam jeszcze są, no to ja już nie pamiętam dokładnie, ale
Energetycy, pocztowcy?
no pocztowcy to energetycy to bym przychylił się, że jest to, jest to uzasadniona sprawa, bo na pewno nie zarabiają dużo. Tak. No to tyle bym mógł na ten temat powiedzieć. <laughs> Tak, na gorąco.
Dziękuję bardzo. To nie jest rolnicze, to jest pracownicze.
W Rzeszowie, tak?
Tak, tak, akcja, tak, tak, dokładnie.
Tak, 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 dokładnie.
Dla pana coś, proszę bardzo, do przeczytania. Ciekawa rzecz. Proszę bardzo, może warto przeczytać.
Trzeba czytać. Trzeba czytać.
Jak mieszkańcy Rzeszowa przyjmują naszą akcję?
Czy generalnie to większość przyjmuje to, ja wiem, no, z zadowoleniem. Niektórzy po prostu biorą, nic nie mówią, niektórzy pytają skąd, czego, dlaczego i tak, że niby mm, jakieś tam e, poparcie niby tej akcji wykazują, z ich, z ich reakcji tak to wynika. Zdarzają się osoby, które mówią, że nie są tym zainteresowane i po prostu albo nie biorą wcale, albo nie wiem, co z tym robią.
Oburzenie wśród pocztowców, energetyków, wśród górników.
Czy poparłby pan postulaty Solidarności skierowane do rządu? Związek zawarł je w ulotkach protestacyjnych, które pan przed chwilą otrzymał.
Czy uważa pan, że te postulaty są... Czy po, może inaczej, czy poparłby pan te postulaty?
Nie tylko, że poparł, tylko, tylko jestem wzburzony, że w ogóle obecny rząd, obecne władze właściwie dbają o swoich ludzi, członków Platformy, P S L u. Dla społeczeństwa praktycznie nie robią nic. Przemysł polski upadł. Nic się w tym zakresie nie robi. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli władze przedwojenne, prezydent Mościcki, inżynier Kwiatkowski zbudowali centralny okręg przemysłowy. Teraz młodzież nie ma gdzie pracy. Mój syn również półtora roku temu, półtora roku temu skończył Politechnikę Rzeszowską. Jest magistrem inżynierem i przez półtora roku nie ma pracy. No i rozważa właśnie wyjazd gdzieś do innych krajów, gdzie znajdzie zatrudnienie, bo w Polsce dla takich ludzi nie ma. We wszystkich urzędach zatrudniani są swoi ludzie. S L D, Platforma, a szczególnie P S L. To, to wszystko jest, natomiast zakłady, zakłady pracy praktycznie nie istnieją. W budownictwie są firmy olig-, oligarchiczne, gdzie za, na umowę zlecenie lub na czarno zatrudniają za grosze. No to ci najlepsi fachowcy, płytkarze, murarze, tynkarze, dekarze, elektrycy, no, znajdą zatrudnienie we Francji, tam ich bardzo cenią. Natomiast w Polsce w tej chwili to jest kompletna ruina.
Chce pan powiedzieć, że państwo polskie nie dba o swoich obywateli, tak rozumiem?
Tak, tak, zdecydowanie tak. Społeczeństwo się starzeje, a młodzież wyjeżdża za granicę.
Dziękuję panu bardzo. Jaka jest reakcja społeczeństwa na protest?
No, trzeba powiedzieć, że różna, ale większość jest za tym, że bierze te, te serwisy informacyjne. Trochę się wypowiada, że dobrze robimy, że, że dajemy tak, taką informację, że... Ale dużo jest też, dużo, no mniejsza liczba młodzieży, która niechętnie podchodzi do tego. Niechętnie podchodzi.
Nie, nie chcą tej wiedzy posiąść?
No, z tego wynika, że, że, że większość właśnie nie są przekonani co do tego. Tak wygląda.
No, ja, tak mi się wydaje.
Myślisz, że, myślisz, że przekonają się, jak pójdą do pracy?
No właśnie, ja idąc, jak oni nie chcą brać tej, niektórzy, nie? Bo niektórzy biorą, ale ja im właśnie mówię, że pocze- poczekajmy parę lat i zobaczycie, że będziecie chcieć właśnie to robić, co my teraz robimy.
Dziękuję bardzo. Czy popiera pani protest związkowy?
Y, Tak, popieram. Jestem zainteresowana tymi y, żądaniami, które są ujęte y, i które będą przedstawione w negocjacjach, także jak najbardziej popieram.
Dlaczego rząd nie chce rozmawiać ze społeczeństwem?
Y, Myślę, że to by było dla nich zbyt trudne teraz wycofać się z tego wszystkiego, które do tej pory, tych spraw, które do tej pory zostały podjęte. Y, Nie mówiąc o tym, że trudno by im było chyba w tej chwili już spełnić to, co obiecali.
Dziękuję pani bardzo.